Witajcie kochani, chciałam Wam pokazać, że właśnie zaczynam testować nową linię, którą Wam zapowiadałam, Cannabis Sativa Oil. Jest to, słuchajcie, wspaniały krem na dzień. W zestawie znajdziecie również olejek do czyszczenia swojej buzi. No i oczywiście body balsam taki do ciała i do rąk. Powiem Wam, że już użyłam ociupinkę tego kremu i powiem Wam, że ma dość ciekawy <laughs> zapach. Bardzo ciekawa jestem, powiem Wam szczerze, tej serii. Te trzy produkty możecie zakupić w moim sklepie za 15 funtów. Jeśli chcecie zostać ambasadorką Avon, pamiętajcie, że wystarczy napisać do mnie prywatną wiadomość i zakupywać tą serię taniej, nawet o 25%. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, dajcie mi znać. A tak jak wspomniałam, ta seria, słuchajcie, tych produktów jest dostępna u mnie właśnie na sklepie. Trzy produkty za 15 funtów. Jeżeli macie problemy z egzemą, właśnie tak jak nie wiem, czy widzieliście wcześniejszy mój post, to polecam Wam serdecznie właśnie zakupić ten produkt. Chociażby nawet, słuchajcie, sam krem do rąk. Ten body lotion. Zobaczcie, masz 150 ml. Przepięknie pachnie. Już użyłam, słuchajcie. Dobry skład. Więc tutaj żadnych, słuchajcie, alergenów nie ma. Serdecznie Wam go polecam. Słuchajcie, bardzo duże, duże opakowanie, więc będzie bardzo, podejrzewam, wydajne. Pamiętajcie też, że problemy skórne nie są związane wyłącznie, jak wiecie, z obecnym oczywiście myciem częstych rąk, używania żeli antybakteryjnych, kremów, znaczy, przepraszam, mydeł czy tym podobnych rzeczy, ale również też wiąże się z dużym stresem i w ten sposób nasza skóra, słuchajcie, reaguje. Ja mam obecnie małą egzemę na moich paluszkach dwóch, ale powiem Wam, że już ją prawie wyleczyłam. Teraz właśnie będę leczyła sobie tym oto wspaniałym kremikiem, przepięknie pachnący, słuchajcie. Zobaczymy też, jak ten olejek do oczyszczenia buzi znajdzie zastosowanie na mojej cerze. No ale co, zobaczymy. No będę testować, słuchajcie, obserwujcie mnie, ponieważ codziennie będę Wam wrzucać w mojej relacji Kochani, właśnie użytkowanie tych oto produktów. No i zobaczymy, zrobimy, słuchajcie, wyzwanie 30-dniowe, czy coś pomoże, czy nie. Zobaczcie, sam krem też jest bardzo wydajny, 50 ml, to jest bardzo duże opakowanie, nawet piękne, słuchajcie, ładne bardzo te opakowania, pomijając oczywiście ten zielony listek, jak ja to mówię. A sam olejek 125 ml, słuchajcie, więc to też jest dość duży skład. Więc tak jak wspomniałam, w sklepie online, słuchajcie, bez wychodzenia z domu, jeżeli zakupicie ten zestaw, macie darmową dostawę, a ode mnie oczywiście darmowy zestaw próbek. Przypominam również moim stałym klientkom, że dalej dostarczam kosmetyki, oczywiście zachowując bezpieczeństwo, nie zapominając oczywiście o zaistniałej sytuacji, jaką mamy miejsce, ale pamiętajcie również, że możecie spokojnie robić zakupy w moim sklepie online, możecie płacić kartą, możecie płacić PayPalem, jak tam Wam wygodnie. No i słuchajcie, no powiem Wam, no piękny zapach ma, no. <laughs> Podejrzewam, słuchajcie, że ten zestaw bardzo fajnie będzie umilał mój początek dnia i jak zakończenie tego dnia, więc podejrzewam, że zawsze mam dobry humor, to teraz, słuchajcie, po użytkowaniu tych produktów będę bardziej zrelaksowana. No dobrze, kochani, całuję Was serdecznie. Jak zwykle nie widzicie mnie. Ostatnio Wam robię znienacka te live'y i się Wam nie pokazuję celowo, <laughs> ponieważ mam ku temu niecny plan. No i słuchajcie, dalej przypominam Wam, że ampułki wchodzą już u nas w katalogu numer 10. No i od jutra już w relacji mojej dziennej, porannej bądź wieczornej będę Wam wrzucała ponownie całą relację właśnie z używania tych oto nowych produktów. Przypominam, seria za 15 funtów w moim sklepie, albo bezpośrednio u mnie, jeżeli wolicie. No i oczywiście, słuchajcie, ampułki można zakupić 10 funtów, słuchajcie, na przedsprzedaży, więc zapraszam Was do jutra do relacjonowania, do oglądania mojej relacji. Będę Wam rzucała i nie zapomnijcie, od jutra też promocja nowa na sklepie. Wchodzą żele 100 ml, tylko 2 funty. Dwie sztuki żeli będzie można zakupić przez mój sklep online. Natomiast jeżeli chcecie zakupić bezpośrednio u mnie, dajcie mi znać. Konsultanci mają troszkę większy limit zakupowy jednorazowo na katalog. No dobrze, kochani, całuję Was serdecznie, buziaczki, do usłyszonka, papa.